Dzisiaj wypowiemy się na temat tej osoby. No to lecimy.
Vai jogando, vai tomando, vai jogando, você dançando forte.
Przepraszam, nie umiem się powstrzymać, lecimy dalej.
Vai tomando, tomando, vai jogando, vai tomando.
Tutaj już masz problem, bo to grozi mm, dużą kwotę pieniędzy za... Mm, lepiej, daj mi to lepiej ująć. Udostępniłaś dane osobowe. Jesteś za to odpowiedzialna i twoi rodzice są odpowiedzialni za ciebie, bo jesteś niepełnoletnia i oni mogą um, wielką kwotę pieniędzy na to stracić. Nie pozdrawiam. Przejdźmy dalej do filmu i teraz proszę oglądać.
Bumbum balançando, vai tomando, vai jogando, vai tomando, vai jogando, você dançando forte, bum bum.
Tutaj jeszcze ukradłaś arta. Po prostu to jest dla mnie jakieś komiczne. Dobra, kotleciki, to na tyle, bajo.